Czy wiesz, co twój kot próbuje ci powiedzieć swoim ogonem? To prawdziwy barometr jego nastroju. Jeśli ogon jest uniesiony prosto do góry, często z lekko zagiętą końcówką, to świetny znak. Oznacza, że kot jest szczęśliwy, pewny siebie i przyjaźnie nastawiony. Chętnie wita się z tobą w ten sposób, pokazując, że cieszy się na twój widok. Zupełnie inaczej jest, gdy ogon jest nisko opuszczony, a czasem nawet schowany między nogami. To sygnał, że kot czuje się niepewnie, jest przestraszony lub uległy. Może to być reakcja na coś nowego w otoczeniu albo na obecność innego, dominującego zwierzęcia. A co z machaniem? Energiczne, szybkie ruchy ogonem na boki to często oznaka irytacji lub złości. Uważaj, bo kot może być o krok od ataku. Obserwuj bacznie ogon swojego pupila, a zrozumiesz go o wiele lepiej. Zasubskrybuj, by poznać więcej kocich sekretów.